Miś Cyryl i zachowania na drodze. Małgosia, Jaś i miś Cyryl jadą razem z mamą samochodem do przedszkola. Zanim jednak dotrą na miejsce, trzeba zatankować auto na ulubionej stacji paliw. Mama nakazuje dzieciom, aby pozostały w aucie. Na stacji paliw należy zachować szczególną ostrożność. Nie wolno dzieciom biegać ani jeździć na hulajnodze lub rowerze. Trzeba być ostrożnym, aby nie spowodować awarii i wycieku paliwa. Teraz możemy bezpiecznie dojechać do przedszkola. Aby wejść do przedszkola, dzieci razem z mamą i misiem Cyrylem muszą przejść przez jezdnię. Przy przedszkolu jest sygnalizacja świetlna. Co należy zrobić, gdy światło jest czerwone? Tak, należy poczekać, aż światło zmieni się na zielone. Zielone światło! Można bezpiecznie przejść na drugą stronę jezdni. Upewniamy się, że nic nie jedzie i przechodzimy żwawo. Jednak co należy zrobić, gdy przy przejściu dla pieszych nie ma sygnalizacji świetlnej? Gdy przez pasy przejść wypada, ważna wtedy jest zasada, by rozejrzeć się na boki, nim postawię pierwsze kroki. Patrzę w lewo, patrzę w prawo, znów na lewo zerkam żwawo. Gdy już czuję się bezpiecznie, to przez pasy idę grzecznie. Szybkim krokiem maszeruję, dorosłego się pilnuję. Zachowania na drodze.